Cześć, mam na imię Marta i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przybyłam do Was z czwartą recenzją na moim kanale książki, która może nie bardzo dużo osób zszokować, dlatego że ja nie czytam książek polskich autorów. Jedynym wyjątkiem jest Andrzej Sapkowski, no ale Wiedźmin to już prawie klasyka. Na wstępie chciałabym Was zaprosić do subskrypcji kanału, jeżeli Wam się ta opinia spodoba i chcecie więcej. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, tam już opinia jest tej książki, krótka, bo krótka, ale jest, więc bardzo Was zapraszam. Link też będziecie mieli pod spodem do tej opinii, do tego zdjęcia. I dzisiaj przedstawiam Wam Alabastrowe Panny Doroty Pasek, książki, która wyszła w 2019 roku i w tym roku wychodzi drugi tom, więc to też jest jakby nie było powód, dla którego ja stwierdziłam, że przeczytam tą książkę. Jest to książka niebywale szokująca. I zanim przejdziemy do tego, co ja myślę o tej książce, bo powiem Wam krótko, o co chodzi. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w ogóle wplątani jakby już w to, co się stało. To jest jakby no początek historii, ale nie jest sam początek. To nie jest ten moment, kiedy w Królu Lwie pokazuje się jestem wschód słońca, tylko to już jest trochę jakby te zwierzęta już wędrują pod tą lwią skałę. Napada na pokojowo nastawionych Draenów banda Kharów, których oni nie znają, bo byli odcięci, ale nagle pojawiają się razem z właściwie wodą spływającą z topniejących gór pojawiają się jakieś typy, których oprócz jakiejś tam wspólnej, zamierzchłej historii nikt po prostu nawet nie widział i nie wie, o co chodzi. W ogóle bardzo fantastycznie są wykreowani jakby te dwa narody po prostu. To tak tylko napomknę o tym, bo jest bardzo, bardzo ciekawy wątek, jeżeli chodzi o Kharów, ale o tym nic nie będę mówić. Musicie się sami przekonać. Tacy pokojowo nastawieni Draenowie, którzy nie mają nawet swojej armii. Oni mają zupełnie inne priorytety, nagle muszą stanąć przed okupantem, który z jednej strony nie chce im zrobić krzywdy, ale z drugiej strony zabiera ich ziemię, nie wiadomo dlaczego tam jest, bo nikt tego nie rozumie i nagle oni, kobieta, Sinka, która jest właścicielką gospodarstwa takiego domowego, to jest gospodarstwo, majątek właściwie ziemski, musi stać się jakby ich służącą, ochmistrzynią, musi im usługiwać. I wszyscy ludzie, do których ona była odpowiedzialna, ci wszyscy, którzy pracowali w tym majątku, również muszą podlegać tym kharom. I o co chodzi? No, nie do końca wiadomo. Sinka też sama nie wie. Ona ma bardzo dziwny stosunek do samych kharów, bo jednocześnie ma robić co innego, ale czuje co innego. I to też jest bardzo ciekawa postać, bardzo, bardzo taka intrygująca. Przede wszystkim wrażenia, jakie wywarła na mnie ta książka. Ja jestem w szoku, że to napisała Polka. Oczywiście książka nie jest bez wad, wiele osób myślę, że znajdzie w niej wady. Czytałam opinie, gdzie ludzie pisali, że książka jest nudna, ja nie nudziłam się ani przez chwilę przez tą książkę, więc nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, więc zastanawiam się znowu, czy ja umiem czytać. Ja czytając tą książkę nie chciałam się odrywać, ja czytając ją stanęłam przed dylematem i zrobić sobie jedzenie, czy jednak czytać dalej. I wybrałam czytanie, co nie zdarza się często. Więc po prostu pomyślcie o tym, jaka ta książka musi być świetna, że zrezygnowałam z jedzenia, żeby ją przeczytać. W książce był taki Motyw najeźdźcy okupowanego państwa, okupowanych ludzi, okupowanego narodu, który bardzo mnie zaskoczył, ale jednocześnie ja byłam nim zauroczona bardzo. Dlatego, że oczywiście jest między nimi nienawiść. To nie powinno nikogo szokować. My jesteśmy jakby historycznie przez drugą wojnę światową nauczeni właśnie przeważnie tego, że czuje się taką nienawiść i niechęć, no oprócz jakichś zdrajców, ale nie o tym teraz. Ale autorka oczywiście pokazała tą nienawiść. Znaczy Drajnowie nienawidzili Kharów, co jest dla mnie logiczne, ale jednocześnie jakby nie przemawiała przez nich, przez ich działanie 24 jakby na dobę w tej książce oczywiście, nie przemawiała przez nich ta nienawiść przez cały czas. Oni nie mieli takiego zadania, oni mieli im się podporządkować. I to jest bardzo ciekawe, bo oni to robią. No, oni oczywiście mają tam jakiś swój mały opór, stawiają, oczywiście to nie jest tak, że oni hulaj dusza piekła nieba, wszystko im dają, tylko oczywiście są momenty, kiedy oni nie pozwalają im się wtrącać w to, co w swoje dziedzictwo i takie rzeczy, więc to jest spoko, ale jednocześnie nie pałają do siebie przez cały czas nienawiścią. I to jest moim zdaniem nowe, ciekawe spojrzenie na ten wątek. To jest po prostu nowe spojrzenie, takie lżejsze, ale jednocześnie jakby lepiej prowadzi tą historię po prostu, bo to jest taki główny wątek. Później mamy bohaterów i ich relacje. One są też bardzo delikatne. Tutaj jest wiele bohaterów, jest kilku Kharów, których my na przykład poznajemy ich powoli. To są takie postaci, które jakby one w pewnym sensie autorka łączy je w pary, ale nie są to na zasadzie romantycznego związku. Tam jest dosłownie kilka takich przyjemnych jakby logicznych sytuacji, ale nie jest to typowo książka romantyczna, to nie jest paranormal romans, więc nie macie czego tam, jeżeli oczekujecie takiej książki, to nie macie czego tam szukać po prostu, dlatego, że nie ma takich wątków. To jest bardzo, ja lubię takie wątki, więc ja jestem w szoku, że też mi się dodatkowo podobała ta książka, więc tak. Ale ja jestem bardzo zakochana w ogóle w tej historii, w bohaterach przede wszystkim, bo są naprawdę nie dość, że pełnowymiarowi, to jeszcze ich relacje są różne, naprawdę są różne. Ja po prostu uwielbiam tych bohaterów, wszystkich, bo z jednej strony Sinka i Kaben mają relacje na zasadzie takiego wymijania się. Ich dialogi, ich rozmowy są takie... Zadają pytania, na przykład Kaben zadaje jej pytanie, ona nie odpowiada i wymijająco jakoś tam lawiruje, zaraz ona mu zadaje jakieś pytanie i on dokładnie robi to samo. To jest bardzo taka relacja nieco dziwna, bo my jakby nie możemy się jej dokładnie przyjrzeć, o co im chodzi, bo nie, autorka nam tego nie zdradza, oni też sami nie wiedzą, o co im chodzi, bo jakby mają sprzeczne uczucia wobec siebie.
Później natomiast mamy dziką Mavin, która nie daje sobie w kaszę dmuchać, Leonie, która jest delikatna i bardzo specyficzną postacią, i Karina, która jest postacią, która przez cały czas dogryza i ona się nie buntuje przez cały czas i tych Kharów ona intryguje swoim zachowaniem, bo ona się nie podporządkowuje, nie jest miłą, grzeczną dziewczynką, tylko jest pełnokrwistą kobietą, która przez cały czas im się stawia. W każdym dialogu, w każdym, to jest po prostu genialne, genialnie poprowadzone są te wątki, więc relacje między bohaterami są naprawdę takie. Polecam tą książkę przede wszystkim właśnie dla tych bohaterów, dla tej historii. Tak jak wspomniałam, wiele osób pisało w swoich opiniach, że książka jest nudna, ja tego nie zauważyłam, bardzo przyjemnie, bardzo szybko mi się ją czytało, ale ja też jakby nie podchodzę do tego moim takim dziwnym jakby nawykiem jest takim czytelniczym, można tak powiedzieć, moim oczekiwaniem od książki jest to, że nie sama akcja, tylko relacje między bohaterami. Mi bardzo chodzi o te relacje między bohaterami, czy one są dobre, czy one są logiczne, czy one do czegoś prowadzą, jakieś mają sens. I tutaj to jest, więc dla mnie książka była... Ja po prostu nie mogłam się doczekać tego, żeby jak najwięcej czytać, jak najwięcej wynieść z tej książki, jeżeli chodzi o tych bohaterów, bo naprawdę mi się wszyscy bardzo podobali, bardzo ich polubiłam, całkowicie ich rozumiałam, byli naprawdę... Każdy był inny i każdy czego innego oczekiwał, więc naprawdę bardzo fajnie jest to poprowadzone. Polecam przede wszystkim ludziom, którzy chcą czegoś więcej od książki, którzy są znudzeni young adult, nie chcą czytać młodzieżowej literatury, chcą coś więcej wynieść z książki, ale jednocześnie nie chcą jakiegoś czegoś typu takiego klasycznego. Czegoś, jak chcą coś nowego, coś, co wbije ich w fotel, no to zdecydowanie Alabastrowe Panny do tego doprowadzą, możecie mi wierzyć, naprawdę genialna książka. Ja jestem zaskoczona, ale przyjemnie, bardzo, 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 nie mogę się doczekać drugiego tomu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, mam nadzieję, że sięgniecie po Alabastrowe Panny, chociaż spróbujecie przekonać się, czy Dorota Pasek rzeczywiście tak dobrze pisze, jak ja mówię. Mam nadzieję, że Wam się opinia podobała i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!